Cześć! Kolejny tydzień, kolejne zajęcia. Dziś mam dla Was małą niespodziankę. Pokażę Wam dwie różne litery, które tworzą dokładnie taką samą głoskę. To znaczy, że choć wyglądają różnie, wymawiamy je dokładnie w taki sam sposób. Naprawdę. Zobaczcie sami. Obie dzisiejsze litery to samogłoski. U. U. U otwarte, U zamknięte. U. U. Jest cała masa zasad, które tłumaczą nam, kiedy stosujemy U otwarte, a kiedy U zamknięte. Nie będę Wam dzisiaj ich prezentować, ale pokażę Wam, w jakich słowach znajdziecie naszą dzisiejszą głoskę. Zaczniemy od U zamkniętego. U jak ósemka. To teraz coś nieco łatwiejszego. Przyjrzyjmy się U otwartemu. U jak ucho. U jak usta. U jak uwaga. Ponieważ obie dzisiejsze głoski wypowiadamy w dokładnie taki sam sposób, mam nadzieję, że dzisiejsza lekcja czytania nie przysporzy Wam żadnych problemów. Spróbujmy. Mu, tu, du, lu. L, U, D. Lud. M, U, L. Mul. Du, ma. Duma. Mi, la. Mila. La, da. Lada. A teraz spróbujcie sami. Literując, a teraz sylabizując. Zwróćcie uwagę na dwa ostatnie słowa. Tyle liter, a tylko jeden kolor. Oznacza on tylko jedną sylabę. Ciekawe, czy dacie radę odczytać te słowa. Powodzenia! Na dzisiejszym filmie pokażę Wam tylko, jak zapisać literę U otwarte. Z zamknięte na pewno sobie poradzicie, przecież doskonale wiecie już, jak napisać literę O. Wystarczy nad nią postawić małą kreseczkę i gotowe. Przyjrzyjmy się zatem U otwartemu.
Szymon już ćwiczy swoje pismo ręczne. Wy też możecie, bo karty pracy znajdziecie w opisie filmu.